Jak pięknie. Fos. Ładowareczki Eviny znowu. Tu jakieś Leafy się ładują, nie tylko. Weźmy od razu telefon, żeby uruchomić sesję. Znowu ślisko, że hej. Okej. Zobaczymy. O ludzie. TI 13.2. Zobaczmy, co my tu mamy. Jest taka. Start. No ten się nie udało. O, teraz może będzie lepiej. Komunikuje się z samochodem. Czerwona dioda jest. Niebieskie na podszybiu są. 36% ruszyło. 35 kilo. Czy będzie więcej? 40 kilo. No więcej to już chyba nie będzie. Za zimna bateria. Dokładnie 37 kilo. 37 kilo przy 17 stopniach baterii. No i minus 5 stopni, a przed chwilą jeszcze było minus 10, więc zmienia się ta temperatura bardzo dynamicznie. Ogrzewanie na 20 stopni w środku oczywiście. I trochę ciągnie. Tu wszystko zamarznięte. Chyba dawno tutaj na plusie nie było. Jezioro widać, że gruba warstwa lodu i dużo śniegu leży.
Spoko te tunele w Norwegii, 12 km. To wcale nie jest najdłuższy. Najdłuższy ma 24 km. U nas robią 1,5 km i mówią, że to jest najdłuższy tunel w Polsce. Taki przynajmniej był pod Martwą Wisłą w Gdańsku jeszcze niedawno. Teraz z tego co wiem, to pod Świną. W Świnoujściu jest najdłuższy tunel w Polsce. Jakieś 2 km. Szał. Cały czas pod górkę. 70 na godzinę GPS-owe. 4 kropki ciągnie. A PRP nie ma pojęcia, gdzie jest, bo jest w tunelu. A Leaf Spy mówi, że mam 55% baterii, czyli 10 kWh. Bateria ma 21 stopni, a nagrzanie idzie 900 watów. Trochę z grzałki, trochę z pompy. 9 km tunelu za mną, jeszcze 2 km. A procenty spadają, spadają. No. Ale jak tu się ciepło zrobiło. 8 stopni w tunelu. Nawet pompa ciepła nie chodzi, żeby nagrzać na 20 stopni w środku. Grzałka oczywiście też nie. Ale zużycie 197 z 36 km od ładowarki. Został ostatni kilometr do końca tunelu.
To będzie chyba szok termiczny dla samochodu, jak wyjedzie na zewnątrz. Tutaj 12 stopni LeafSpy <laughs> mówi, że w tunelu jest. No, a tutaj zapewne jakiś mrozik, ale najbliższe 6 km to 6% w dół. Więc odzyskam trochę energii. Koniec ograniczenia do 70. Można jechać szalone 80. Ale co to za widoki? Ja cię kręcę, niesamowite. I kolejny tunel. Tym razem tylko 5 km. O, luzik. I znowu pięknie. Góry, woda, lasy i droga. Prosto trzeba oglądać. Nic nie trzeba mówić. Domek w takim miejscu, super. No co tu dużo mówić, tu jest pięknie po prostu. Tu jest po prostu pięknie. Za 3 km i 3 minuty ładowarka. Kolejna Eviny. Tuż przed najdłuższym tunelem. 24 km. Ostro w górę ciągnie. 6 kropek. Ale krótki ten tunel, na szczęście.
Jestem znowu w najdłuższym tunelu w Norwegii, 24,5 km. 80 na godzinę ograniczenie, fotoradary. Lecimy. Z 82% startuję, więc nie ma żadnego ryzyka, nawet mimo że to pod górkę. 4 kropki się świecą, minus 4, no ale w tunelu jest dużo cieplej. O. Kilometr za mną, jeszcze tylko 24. No w tunelu jest na pewno cieplej, zaraz pewnie będzie się podnosić temperatura, tak samo jak w tamtym 11 km było, nawet 12 stopni na końcu. Zobaczymy, ile tutaj wyskoczy. 5 km tunelu za mną, jeszcze 15, a tutaj 14 stopni w środku. No tak to można jechać. Tylko zużycie kosmiczne, 27 kWh na setkę, no bo cały czas pod górkę. Cały czas ciągnie. 3 albo 4 kropki, ale temperatura niezła. 14 stopni już. Ciekawe, do ilu dojdzie. Grzania nie potrzeba. Jest naturalnie ciepło w górach, w tunelu. 18% poszło na 11 km. Zostało 10 km do ładowarki, a BRP mówi 20% ci zjem na tych 10 km. Mówię, jak to możliwe? No możliwe, bo się wspinamy z 0 metrów nad poziomem morza na 500 metrów nad poziomem morza w ciągu, nie wiem, zaledwie kilkunastu kilometrów. Jak widać, cały czas w górę lecimy, 5 kropek zużycia. O, ale jednak 15% tylko mówi, że zje.
No, na 19% przyjechałem na ładowarkę, wreszcie coś się zaczęło dziać. O, oczywiście, nie brak komunikacji, jak zwykle. Jak zwykle przy tych zjebanych szademu. Do trzech razy sztuka, jak nie, to idę na drugi. Jeden zrobiłem to z tej ładowarki, A, B, B, A, C, kurwa. Takie padła są. W końcu, trzecim razem już. 19% baterii. O! Całkiem przyjemnie, minus 13. Gdzieś w górach jesteśmy, jakieś 800 metrów nad poziomem morza. W sumie nie widzę, czy to góry, czy to chmury, ale biało strasznie tutaj. Dużo śniegu, ale odśnieżone w miarę. No to jest droga europejska E16, więc powinno być zadbana. Wybrałem trasę trochę dookoła, ale z większą pewnością, że będę jechał, a nie stał na przykład. Albo czekał na polepszenie się pogody. No tak, ale minus 13 to już jest fajnie. Zużycie konkretne w tej chwili 340, 34. Proszę, minus 14, pełno śniegu, 996 metrów nad poziomem morza. Jeszcze ciut, ciut do góry i za chwilę z górki na pazurki powinienem dojechać na 20 kilku procentach na ładowarkę, która jest za 12, 13, 12, 13 km. No, a mam 44%. <laughs> Masakra. To jest walka o przetrwanie tutaj po prostu.
Przy minus 15, żeby zrobić w środku 20, no to grzałka chodzi z mocą 2 kW. Przez to zużycie jest na poziomie 30 kWh na setkę z ostatnich 26 km. Bateria ma zaledwie 29 stopni, nie może się nagrzać, mimo że już zrobiłem prawie 300 km i chyba z 5-6 razy ładowałem. Jeszcze 7 km, 6 minut do ładowarki. I w tych super trudnych warunkach będzie trzeba wyjść na zewnątrz. Już mi się nie chce. Gdyby jeszcze tego wiatru zimnego nie było. No nieźle, przy minus 15 za pierwszym razem od razu zaczyna facet ładować. No zobaczymy, czy mi się poszczęściło. Czy zaraz coś się jak zwykle zepsuje. Nie no, idzie na razie. Piszczy jak zwykle. Na 30% tu dojechałem. Mimo że myślałem, że będzie gorzej. Ładuję. Zobaczcie, co to za jest w ogóle pogoda tutaj. Minus 15, śnieg, mgła. Godzina 15, już prawie pusto. Prawie nikogo nie ma. I ciemno zaraz będzie. Ale samochody jakieś jeżdżą. Nawet taksówka dużo jechała.